Na starcie wybieramy, kto wygrał giveawaya. I giveawaya wygrał Corneltak 2678, więc będę prosił Cię, żebyś się do mnie zgłosił. I cóż, zapraszam do oglądania.
Witam w kolejnym odcinku. Od ostatniego czasu no trochę się pozmieniało, bo sobie grałem, jak was nie było. I dostałem takiego Cyrexa ze skrzynki za jakieś 20 zł. Więc sprzedajemy go i mamy 125 zł. I mnie dzisiaj porąbało. Mnie dzisiaj porąbało. Się bawmy. Bawmy się. O, bardzo ładnie z pierwszej skrzynki nam dało tutaj. Czy z drugiej? Z drugiej dało też ładnie. Bardzo ładnie. Mamy 63 zł z samego tego. Dobra. No mamy sporo. Ja dzisiaj jestem powalony. I mam bardzo głupi plan. Bardzo. Dawno się nie bawiłem Jesterem. Więc 4 Jestery. Indirect case na Jesterze. Zobaczymy, co z tego będzie. Bo mogę stracić bardzo dużo. Bardzo szybko. Miejmy nadzieję, że nie. Zaczyna się bardzo dobrze. I oby tak szło coraz lepiej. Okej. Jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze, mi się bardzo podoba. No tu... Ostatnia jest decydująca. Wszystko może polecić. Wygrywamy to. 145 zł. 420. <laughs> Ojej. Uuu, no. Dzisiaj to mamy ładnie. Ho, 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 ho. Dzisiaj bardzo ładniutko. Za 42 zł w trójkę na standardowym. Tym razem weźmiemy low case'a. 5 się nie uda. Znowu czwórka. Dzisiaj Jestery po prostu jedziemy, bo tak mi się chce. Może i nie będą super drogie, ale no Jester to Jester. Ładne walki. No i się zaczyna wyśmienicie. Jeśli to wygramy, dostajemy w ciul kasy, ale no już wleciała Teris, panowie. No, dostajemy Monkey's Business. Teraz, żeby go przebić. I go przebijamy. Nie wierzę. 150 zł z 34 zł. Ja w to nie dowierzam. 340 zł mamy.
O panowie. Mamy dużo. Bardzo dużo. I myślę, że zrobimy bardzo podobną walkę jeszcze raz. Tym razem na czterech, na underdogu. Znowu 4. I sprawdźmy. Może ktoś dołączy? Raczej nie. Więc możemy zacząć dodawać pana Rosso. Emilkę dodamy. I Adriana. I samu za bardzo jedziemy go. Pierwsze zaczęło się bardzo ładnie. Bardzo ładnie. I oby tak szło. O, tu już dostajemy znowu, ale nie jest źle. Nie jest źle. Kompletnie nie jest źle. No, tu teraz musimy się modlić po prostu, żeby Adrian i Rosso wydropili coś ładnie. No niestety. No niestety, ale znowu ładnie dało. Znowu bardzo ładnie dało. Ja bym mógł zakończyć tak odcinek, bo to jest wciul kasy już tutaj. No ale nie zostawiajmy tego tak. Teraz zróbmy coś za 5 dych. Albo za 75. Underdog mnie zdymał. No i powiedziałem przed chwilą, zostawmy Isamu, ale coś go nie chcę zostawiać. Coś zbyt przyjacielski jest. Idealnie mamy. Ostatnia walka dzisiejszego wieczoru. Czy trafi ona do nas? No miejmy nadzieję. Pierwsze się zaczęło, no lepiej dla mnie. To jest ważna skrzynka. I nie dała nic. Nic a nic. Neon Case. Momentum lepiej dla niego. Zobaczmy, co będzie w ostatnich dwóch skrzynkach. Oj, oj. Ostatnia skrzynka może zrobić wszystko. I pokazuje ona, dlaczego walczymy z Isamu. Czy ja chcę to tak zostawiać? Prawie 400 zł. Prawie 400 zł.
No ja bym tego tak nie chciał zostawiać. Coś mnie jeszcze tam po prostu korci. Zostawmy tak. A nie, bo mnie nie będzie stać na to, co ja chcę. I pójdźmy sobie tutaj. Czy Danger Case'a nas stać na dwie? Stać nas. Sprawdźmy. Outsider? Nie. A, i tak bardzo ładnie. 20 zł, ale Outsider nie byłby droższy. No, Outsider byłby droższy. I to dużo droższy. O nie, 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 nie oglądamy walk. Walczyć to my możemy. Tym razem na standardowym z kimś bym wziął. I wezmę tym razem 3 te skrzynki. 3. Ostatni Jester na dzisiaj. Tym razem już faktycznie. I weźmy Michałka. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. No, ho, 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 ho. Zaczynamy bardzo ładnie. I to bardzo ładnie. I oby tak zostało. Oby tak zostało. Może jeszcze nam coś dropnąć fajnego. Oby nie Michałkowi. Proszę Państwa, z 60 zł 280. Jak wszystkie ostatnie moje odcinki były tragiczne. Po prostu tragiczne. To 600 zł mamy. Ja Was, moi drodzy, żegnam. Pod tym filmem trzymajcie się. Do widzenia.